Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Tiala. W tym odcinku chcę wam pokazać bardzo fajną stronę GetAgift.pl, na której można wygrać nagrodę o łącznej wartości 1200 zł, a jedyne co trzeba wydać to 15 zł lub kupić właśnie premium za punkty, które zdobywasz. Słuchajcie, chcę wam powiedzieć, ale tak na poważnie, chcę powiedzieć, o co na tej stronie chodzi. I strona nazywa się getagift.pl. Tutaj macie ile do restocku, chodzi o to ogólnie, że raz w miesiącu jest restock i tam właśnie dostaje się, może kupić tam ileś tam itemków kupują oni i możecie właśnie odebrać za punkty. Nagrody premium oczywiście standardowo, zdobywaj punkty, o co chodzi. No, chyba każdy debil by się dowiedział, o co tu chodzi. To macie fajnego, oczywiście ich reflinki polecam, żeby po prostu więcej nagród było. Przypominacz, fakt, pomoc dla nowych, jak to działa, jak nie wiecie. Ogólnie polecam rejestrować się przez mój reflink, bo to daje punkty, my potrzebuję punkty. Słuchajcie, wchodzimy w nagrody. Dobra, czekajcie, tak, no i będzie pewnie może kup premium, tak zaczniemy od takich bardziej rzeczy denerwujących. 30 zł, o 10 zł to masz 30 dni premium plus 50 punktów za darmo. I czy też 20 punktów, czy za 14 dni 5 punktów plus 20 punktów dodatkowo, czy też za SMS, ale nic nie dostaje się właśnie punktów premium, więc moim zdaniem się jakoś zbyt bardzo nie opłaca. Zalety premium, oczywiście 8 punktów dostaje się zamiast 4, 2 razy, razy 2 zamiast razy 1, słowo klucz na czacie, czy też dostęp do nagród premium, SMS przed restockiem i łączna wartość nagród od 50 zł, a dla darmowych jest do 50 zł. Więc może pokażę, jak to wygląda, patrzcie. Nagrody, żeby nie było, patrzcie, to jeszcze 1200, tak? Bo to jest ten hoverboard, tyle kosztuje, patrzcie. Możecie to kupić za friko, tylko za poświęcony czas na wejście na tą stronę. Steam 5 euro, bardzo, bardzo fajne. Tylko polecam się zarejestrować przez mój reflink, bo potrzebuję pieniędzy. A raczej punktów, tak. Pieniędzy też potrzebuję, ale bardziej punktów. Nagrody premium, patrzcie. Nagrody premium to jest od 50 zł. Słuchawki Sony MDR-XB200, słuchawki Skull Candy Troops, okulary 3D, dron, głośniki z kamerką oczywiście, to kosztuje 400 zł, to kosztuje 40 zł za darmo. Czy też hoverboard, który kosztuje 1200, tam widzieliście, o proszę, 1200 za Perico. Tylko musicie dodawać 4000 punktów i tam te 15 zł, czy też, tak dobrze mówię, 15 zł, czy tam 20 zł, lub po prostu kupić dla premium, dla free kupić premium na 30 dni, tak możecie, tak, więc wiecie, o co chodzi. I tylko na tyle, polecam się rejestrować przez mój link, mam nadzieję, że wam się spodobał. Nagroda jest bardzo bezpieczna, jak chcecie, to możecie popisać z adminem. Tutaj macie maila, wszystko co jak. I słuchajcie, to było na tyle. Jeszcze chcę wam powiedzieć przed końcem, że tę stronę polecał nie kto inny jak Fuzionek, więc cześć czołem i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa!